Pełna improwizacja. Próba pierwszego nagrania. <clears throat> W inspiracji blogiem Wirtualny Podróżnik Duchowy. Wszystkie kultury od zawsze tworzyły próby odzwierciedlenia intuicji poznawczych ich najznamienitszych przedstawicieli dotyczące rzeczywistości nieprzejawionej. Jej istnienie w taki czy inny sposób opisywane było jako wręcz bezdyskusyjne. Człowiek współczesny, otumaniony światem zmysłowym, uporczywie chce zredukować poznanie tylko do widzialnych, potwierdzonych, najlepiej eksperymentalnie wniosków, a pojęcie innego, ukrytego świata co najwyżej do założeń istnienia obcych cywilizacji kosmicznych. Czy aby nie jest to nadużycie? W istocie absolutyzujemy wnioski oparte na poznaniu zmysłowym, nadając im wymiar ostatecznych odpowiedzi. Jak nie zobaczę i nie dotknę, to nie istnieje. Jak naukowcy amerykańscy, chińscy i radzieccy nie potwierdzili, a Discovery negują, <laughs> no to choćby Boga nie ma, bo nikt go nie słyszy, nie widzi, nie dotyka. Teleskopy, mikroskopy, sondy kosmiczne, cały ten technologiczny badziew, wszystko milczy na temat jego istnienia. No to dalej kupować nowe rzeczy, pędzić za władzą, seksem i pieniądzem. Realizować nasze prywatne niebo po trupach. Czy aby jest to właściwy wybór? Czy aby nie jesteśmy w sieci konformizmu, mainstreamu i programowo sterowanych metod, czy programowo sterujących metod, czy programów sterowania, by tworzyć wygodną dla kogoś aksjologię, która niekoniecznie spełnia nasze najgłębsze potrzeby, cele i sens życia?